Wiadomości z ostatniej chwili. Mieszkańcy Podkarpacia zauważyli nieznany obiekt nad ich mieszkaniami. Są bardzo tym zaniepokojeni i się obawiają o swoje życie. Teraz zapraszamy na przeprowadzony z nimi wywiad. Dziękuję, Arku. Właśnie spotkaliśmy jednego z takich ludzi. No i chce nam powiedzieć, co tu się wydarzyło, bo jest jednym z uczestniczących w tej makabrze. No po prostu widział, co tu się stało. Według niego są to dziwne czasy i nie za bardzo wie, co tu się stało. Po prostu T cztery wystrzeliła w powietrze. Dobrze, wróciliśmy do studia, ponieważ no Wi-Fi w Podkarpaciu nie jest takie za dobre. No i inni mieszkańcy się nas bali, po prostu nie chcieli powiedzieć, co to tam się stanęło. Bo większość odpowiedzi to było coś w tym stylu:
Tak się wystraszyłem, że hej. Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
no, jesteśmy w studiu, o kurczę, dostaliśmy nowe info, nowiutkie, że na media zostało wypuszczone nielegalne wideo, na którym jest upalenie T cztery, która mogła wystrzelić do góry. Nie wiemy, kto nagrywa, nie wiemy, kto prowadzi, nie wiemy, jak to w ogóle jest zrobione, ale proszę, my wszystko wstawimy, pokazujemy właśnie wideo, które jest wrzucone na TikToka. No mówię ci, silnik mi zatrzesz, człowieku! No zatrzesz, no mówię ci, że zatrzesz, no patrz, co robisz! Moja D cztery. Jest to niestety przemoc na autach, a jak wiadomo, auta trzeba szanować, dlatego jest wszczęte poszukiwanie i wszyscy policjanci w Podkarpaciu działają, żeby znaleźć tego sprawcę, który e, tak biednie e, pastwił się nad silnikiem T cztery. A teraz chwila ciszy dla T cztery, bo już chyba nigdy nie zostanie odzyskana. Mamy nowe wiadomości, że słynny youtuber sloweei zakupił sobie nowe B M W M trzysta czterdzieści i w grze Projekt Łódzkie. Po co ja to mówię? Bo nam zapłacili? I ja mam takie rzeczy mówić? Ja P D. Dobra, wróciliśmy po krótkiej przerwie i znowu dostaliśmy info, że w Łódzkim aktualnie są prowadzone strajki. I mamy zachęcić was do tego, żebyście też y, uczestniczyli w tym strajku. Strajk jest ten po to, żeby naprawili nam e, drogi w Łódzkim, ponieważ są za bardzo dziurawe. E, I oto jak to wygląda.
A skoro już o projekt łódzki mówimy, no to musimy też wspomnieć o nadchodzących wyborach. No, mamy trzech kandydatów. Są nimi Mentzen Sławomir Jerzy, Nawrocki Karol Tadeusz oraz Braun Grzegorz Michał. No i jest też jeden nieoficjalny, który myślę, że wygra na sto procent i jest nim Kropka. I specjalnie dla was zrobimy z nimi wywiad. Już w sumie zrobiliśmy. No, ale udało nam się tylko go przeprowadzić z dwoma kandydatami. No i oto jak to wyglądało. O, patrzcie, wyszedł, wyszedł.
Mm, ale pyszna kawka.
O, dzień dobry, dzień dobry. Ja chciałem zadać kilka pytań odnośnie yy, wyborów, które zbliżają się już wielkimi krokami. A jest pan jednym z kandydatów, którzy startują na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, więc chcę zadać panu kilka pytań. Czy zgadza się pan z- ze mną?
Tak.
Dobrze, więc pierwsze pytanie to jest, co pan zrobi, jeżeli pan wygra na wyborach?
Raczej to uczcimy w jakimś szkolnym kiblu, albo i też w Sejmie się będziemy śmiać, tak? No, pewnie tak będzie.
Bardzo dobra odpowiedź, dziękuję. Następne pytanie. Na czym najbardziej ci zależy, co chcesz zmienić w Polsce?
Yy, zmienić w Polsce to na pewno, aby na przerwach w szkole wychodzili z gaśnicą i w szkolnych kiblach yy, tą gaśnicę odpalali, tak jak ja w Sejmie.
O kurczaczki pieczone, to była bardzo dobra odpowiedź, dziękujemy. Yy, następne pytanko. Skąd weźmiesz pieniądze na swoją obietnicę?
W piątnicy, no bo skąd?
Dziękuję za tą wyśmienitą odpowiedź. Jak pomożesz młodym ludziom w kwestii pracy, mieszkań, nauki?
Czekaj, ale ja? To tego w szkołach nie mają?
Eee, no nie wiem.
Nie wiem, no chyba w szkołach mają, no to niech w szkołach uczą.
Dobra, na... Następne pytanie. Co zrobić, żeby Polska była bezpieczniejsza?
Poczęstowałbym każdego Prince Polo, no bo w końcu doskonały.
No i to jest świetna odpowiedź, na pewno nasi widzowie będą ucieszeni. Yy, następne pan- pytanie.
Mm, ale dobra ta kawa.
Czy będziesz wspierał wolność słowa, no i prawa wolności?
Mm, A to się z tym zastanowię akurat, bo nie wiem, to się muszę zastanowić, tak? Na jakichś wywiadach się pewnie będzie rozchodziło, ale może.
Rozumiem. Następne pytanie. Jak chcesz dogadywać się z innymi krajami?
Ja nie mogę, jaka ta kawa dobra. Hmm. No w sumie nie wiem. To by trzeba było pomyśleć, wiadomo. Yy. Hmm. Rozdałbym każdemu malucha i by jeździli maluchami i tak byśmy się dogadywali, bo by dostawali za darmo maluchy.
Rozumiem, czyli ceni pan sobie równość.
Tak.
Żeby każdy był równy.
Tak.
Dobrze, następne pytanko. Jak reagujesz, kiedy ktoś cię krytykuje?
Jak ktoś mnie krytykuje, to zazwyczaj nie reaguję na tą sytuację.
Według naszych widzów jest to bardzo dobra reakcja. Jak byś chciał, żeby ludzie mówili o twojej prezydenturze za pięć lat?
Kurde. No raczej nie reaguję. Yy, słucham?
<laughs> Jak chcesz, żeby twoi ludzie mm, mówili o tobie za pięć lat, po twojej prezydenturze?
Yy, dobry prezydent, yy, niech się, niech przekaz dalej leci i żeby znowu powrócił i tak dalej. Takie rzeczy.
No rozumiem, bardzo dobra odpowiedź.
Ale dobra kawa, ja nie mogę.
<laughs> No i ostatnie pytanie, które mamy do pana i mam nadzieję, że pan je e, odpowie. Jakie będzie najtrudniejsze wyzwanie dla Polski w przyszłym czasie?
Aby Trzaskowski został prezydentem.
No to będzie dość duże wyzwanie. Znaczy, oczywiście szanujemy wszystkich. Dziękuję bardzo.
Tak, oczywiście.
Były pełne odpowiedzi. Dziękujemy za przeprowadzony wywiad. Żegnamy się. To był kandydat Pabik Sołyty. Więc no. Do widzenia.
Tak.
Tu pan ma drzwi po lewej bardziej. Jeszcze mamy jednego kandydata, ale teraz, którego zobaczyliście, był Brown Grzegorz Michał. No, miał dobre odpowiedzi, ale teraz, który będzie, będzie miał dużo lepsze. Więc oglądajcie, no i słuchajcie. Dzień dobry, dzień dobry, przepraszam, proszę pana. Eee, przepraszam, czy zgodziłby się pan na przeprowadzenie wywiadu przed... Dobrze. No to eee, pierwsze pytanie. Co zrobisz jak, jako pierwsze, jak zostaniesz prezydentem? Likwiduję parlament, <laughs> dobrze. Eee, Dobrze, dziękuję bardzo. Na czym najbardziej ci zależy? Zależy mi na zrobieniu z polskiego silnego i niezależnego kraju bez partii, które tylko dbają o siebie. Następne pytanie. Skąd weźmiesz pieniądze? Z podatków. Dobrze. Jak pomożesz młodym ludziom w edukacji? Stworzę więcej szkół wojskowych i powrócą zawodówki. Dobrze. Czy będziesz wspierał wolność słowa? Nie. Dobrze, na następne pytanie. Jak chcesz dogadywać się z innymi krajami? Co jest dla ciebie najważniejsze? Najważniejsze jest bezpieczeństwo narodowe Polski, które zostanie osiągnięte każdym środkiem, który będzie potrzebny. Dobrze. Jak reagujesz, kiedy ktoś do cię krytykuje? Każdy, kto mnie krytykuje, jest antypolakiem i euro, antyeuropejczykiem. Działa na niekorzyść narodu i powinien pójść do więzienia. Dobrze, dziękuję i do widzenia. Już jesteśmy z powrotem w studiu, no i to był kandydat Kropka, czyli nasz bezpartyjny e, kandydat. Miał on mocne odpowiedzi. No a kandydatura zbliża się wielkimi krokami, dlatego już trzeba w głowie sobie myśleć, na kogo się zagłosuje i trzeba już tam trochę patrzeć na ten świat polityki i co tam się dzieje. A teraz uwaga, uwaga, dostaliśmy informację z ostatniej chwili. Policja ściga B M W białe. Kto zobaczy, niech szybko zgłasza. Z-, wyrządził dużo szkód, jedzie bardzo szybko, nie zważa na fotoradary. Z dziesięć fotoradarów go już uchwyciło. Mamy właśnie, e, wideo z helikoptera i właśnie je pokazujemy. No, nasze kamery z helikoptera na szczęście działają. B M W białe E sześćdziesiąt wchodzi szybko w zakręt i ucieka przed policją. Naprawdę szybko. Policjanci niestety nie mają za dobrych fur, no. No co możemy rzec. Bardzo szybko ucieka. Nasze kamery nie nadążają nad nim, zaraz go zgubimy, ale na razie nadajemy obraz jak możemy. No i już go niestety zgubiliśmy. I tyle było z B M W. Słyszycie ten dźwięk? To znak, że jeszcze nie zostawiliście lajka i suba, więc szybko go zostawcie i nasze wiadomości muszą już dobiec końca. Więc ja się żegnam. Siemano.